Dzień dobry Państwu, 22 kwietnia, dzisiaj już środa, a więc sporo mamy też do przekazania informacji, które wynikają nie tylko ze statystyki, ale z bieżących działań, z tego, co się w gminie dzieje. Jak zwykle rozpocznę od statystyki. Od wczoraj nie dużo się zmieniło. Jeżeli chodzi o wyniki pozytywne, to 8 osób w całym powiecie, 3 osoby w Książu, w gminie Książ, 3 osoby w gminie Śrem i 2 osoby w gminie Brodnica. Wszyscy są odizolowani w ścisłej kwarantannie, nikt nie przebywa w szpitalu. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że życzę wszystkim powrotu do zdrowia. To jest bardzo ważne i no, trzymajmy się nadal tych wszystkich zasad, o których codziennie mówimy, aż do znudzenia, ale trzeba powtarzać. Jeżeli chodzi o kwarantannę w całym powiecie, to 123 osoby, w gminie Śrem troszeczkę spadła ta ilość, 77 i to się dzieje w 45 gospodarstwach domowych. Ścisły nadzór epidemiologiczny, czyli ze strony Powiatowej Stacji Sanitarnej, to jest 20 osób. Jeżeli chodzi o cały kraj, to już liczba zawirusowanych przekroczyła 10 tysięcy, dokładnie 10 034, 404 zgony i 1530 ozdrowień, aby tych ozdrowień było jak najwięcej, żebyśmy mogli też pozytywnie spoglądać w przyszłość. Jeżeli chodzi o Wielkopolskę, 1081, 61 zgonów. Ostatnio dzisiaj rano wzrost, to jest 16 osób zawirusowanych. To jest głównie krotoszyński, pleszewski i kaliski powiat. No, rekordzistą tutaj jest powiat krotoszyński, ponad 210 zakażeń. Życzę wszystkim, by radzili sobie w tej trudnym okresie. Wszystkim moim kolegom, koleżankom, mieszkańcom tych powiatów. Trzymajmy za nich wszyscy mocno kciuki. Chciałem też podziękować za to, że robię to już tradycyjnie i postanowiłem, że będzie to taki stały element mojego wystąpienia. Podziękować za to, że Państwo naprawdę mocno Poddajecie się tym wszystkim rygorom, a przede wszystkim to są, proszę Państwa, niegrupowanie się, odległości między osobami, to również przede wszystkim noszenie maseczek ochronnych według tych zasad, o których mówiliśmy, a więc nosimy wszyscy, za wyjątkiem tych, którzy mają problemy z astmą, prawda, oni są zwolnieni, rolników, którzy są w pracy, w czynności wykonywanej podczas pracy zawodowej, <clears throat> ale w kontaktach z ludźmi już po prostu wszyscy musimy nosić. No i proszę Państwa, to co wczoraj mi przekazano, grupa mieszkańców, mianowicie i właścicieli sklepów. Wchodzą ludzie na przykład do sklepów, mają maskę na twarzy, natomiast w sklepie ją zdejmują. To jest niedopuszczalne, prawda? Przecież w sklepie kumuluje się ta ilość osób, klientów, prawda? A więc tam przede wszystkim jest ta maska bardzo, bardzo potrzebna. Chcę też powiedzieć, że o liczbach, które obowiązują w sklepie, no, widzę to po dużych sklepach typu Lidl, prawda, i tak dalej, że tych kolejek na zewnątrz nie ma, czyli proste rozumowanie jest takie, że ludzie po prostu przebywają w większej grupie w sklepie i stąd mój apel, aby przestrzegać tych zasad odległości między poszczególnymi osobami, czy to w kolejce do kasy, prawda, czy w miejscu, gdzie, nie wiem, kupujemy warzywa, owoce, prawda, czy inne rzeczy. Też niepokojącym zjawiskiem jest na pewno to, że młodzi ludzie, bo jest ta grupa, która może samodzielnie się poruszać powyżej 13 roku życia, umawiają się, czy to na rowerach, prawda, i tak dalej, gdzieś nad jeziorem, w parkach, prawda, nad zalewem. Naprawdę, proszę Państwa, to apeluję przede wszystkim do rodziców i do tych młodych ludzi o zachowanie rozsądku. Niekontrolowane grupowanie się to jest potencjalna możliwość zawirusowania. Czasami nie odczuwamy tego, prawda, ciężaru no, zawirusowania się, prawda, ale to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Chcę też powiedzieć, że dostarczyliśmy maseczki w ilości prawie 3000 do poszczególnych gospodarstw domowych. Niewiele już zostało. Zostało nam do rozniesienia około 1300 zestawów maseczek. Będzie to najprawdopodobniej w poniedziałek. No, te dziewczyny, które tak ciężko pracują, szyją, prawda, one nie nadążają z tym całym procesem, dlatego należą im się ogromne brawa za to, co robią. Mówię tu o grupie, która jest skupiona wokół pani Patrycji Suszczewicz. To są wszyscy ci, którzy kroją, szyją, pakują, poddają dystrybucji. To jest cały sztab ludzi, to jest ponad setka ludzi i robią to w formie wolontariatu. Także należą im się serdeczne podziękowania i czasami <clears throat> Państwa uwagi czy komentarze na portalach społecznościowych mówiące o tym, tak jak dzisiaj na przykład było, że jakaś tam klatka schodowa na ulicy Paderewskiego nie ma dostarczonych maseczek, a potem się okazuje, kiedy to sprawdzamy, że faktycznie są w skrzynkach pocztowych, wystarczy tylko zejść po prostu i te maseczki odebrać. Chcę też powiedzieć, że cały czas pracujemy w Urzędzie Miejskim nad tym, żeby jak najwięcej ludzi obsługiwać. Biuro Obsługi Klienta już jest czynne od 8 do 12, a pracujemy nad systemem, który wejdzie po weekendzie majowym, że będzie otwarte od 8 do godziny 14. Wszystkie sprawy można załatwić. Oczywiście te, które z łatwością można drogą mailową załatwić czy telefonicznie, no to proszę tak to robić. Natomiast jesteśmy otwarci, załatwiamy wszystkie sprawy. Nie ma żadnych spraw wykluczonych z załatwiania. Tak, żeby była jasność sytuacji. Mam częste pytania również o targowisko. I o targowisko te główne, i o targowisko, które znajduje się przy ulicy Chłapowskiego. Nie ukrywam, że pracujemy nad tym, żeby otworzyć te targowiska. Natomiast, proszę Państwa, to wymaga kilku dni pracy, ustalenia zasad. Gwarantuję Państwu, że w poniedziałek, najpóźniej we wtorek będzie podjęta decyzja o tym, co dalej z targowiskami, ale musimy być pewni po prostu, że będą spełnione wszystkie wymogi bezpieczeństwa. Wymaga to pracy również z Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej, które przecież jest właścicielem miejsca, gdzie targowisko funkcjonuje, jak również ze spółdzielnią mieszkaniową, która na swoim terenie przy ulicy Chłapowskiego organizuje to małe targowisko. Nie możemy sobie pozwolić na pełną kumulację klientów, no i oczywiście przedsiębiorców czy rolników. Dlatego też decyzja będzie, mówię, w poniedziałek, najpóźniej we wtorek podczas wystąpienia. Ten czas przeznaczamy na to, żeby przygotować się do tego otwarcia. No i jeszcze jedna rzecz. Otóż, proszę Państwa, pojawiły się oczywiście i w mediach sygnały o tym, że ceny usługi za odpady będą podwyższone. Proszę, abyście Państwo dokładnie wysłuchali teraz tego, co powiem. Jeżeli chodzi, cały system odpadów jest podzielony na dwie części. Część zamieszkałą, czyli wszyscy ci, którzy mieszkają na terenie gminy Śrem i płacą za stawki za wywóz odpadów, one zostały przyjęte w październiku 2019 roku i absolutnie nie ulegają żadnej zmianie. One po prostu są stałe i funkcjonuje to bez zarzutów. Natomiast kompetencją Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej jest ustalanie stawek za wywóz odpadów dla przedsiębiorców, dla tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą. To jest uzależnione znowuż od centrum, które znajduje się w Witaszyczkach, ZGO Witaszyczki. Obecnie prowadzimy intensywne rozmowy z nimi. Również jestem w kontakcie z sąsiadami, a więc z gminą Kórnik, z gminą Zaniemyśl, Środa, Książ. Oni też wszyscy są, że tak powiem, związani z ZGO Witaszyczki i będziemy tam nalegać, żeby odstąpiono od planowanych podwyżek, które mają nastąpić w czerwcu. Natomiast ja wysłałem pismo do Zarządu Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, w której poinformowałem o tym, jakie działania prowadzimy i że nie jest to dobrze odbierane i trzeba zrobić wszystko po prostu, żeby od takowych podwyżek czerwcowych odstąpić. Ale to nie dotyczy mieszkańców, to dotyczy tylko i wyłącznie działalności gospodarczej. Również Rada Nadzorcza Spółki Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w tej sprawie wystąpiła pisemnie. Będę Państwa na bieżąco na ten temat informował. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia. Do jutra.